Cześć! Witałam Was dzisiaj biegająco. Witam Was w domu. Powitamy Rysia. Obejrzymy, jak się świeca pali. Dzień dobry, Ryszardzie. Tak to się ta świeca nam tu wypala. Zobaczcie. Tak, no bardzo ciekawie. Nie paliłam jeszcze takiej dużej świecy. Może były grube te świece, tak, ale były niższe, a ta jest naprawdę taka kawał świecy. No, sto dziewięć godzin, ho, ho, ho. Rysiu, to sobie tutaj niech się ta świeca w Twojej intencji pali. Mam nadzieję, że wszystko się pięknie ułoży i powiem tak, Panie Boże, wszystko w Twoich rękach. A, witajcie, witajcie, dzień dobry, kochani, ziółka, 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 dzisiaj ziółka. Skrzyp polny, prawoślaz, tutaj kwiaty forsycji, kwiaty mniszka i taka niewielka gałązka mm, piołunu luizjańskiego. Już dzisiaj taki naczynie przyniosłam eleganckie, posłuchajcie. Kolor to jest taki ziółek troszeczkę cytrynowy. Zobaczcie. Taki, może powiem tak, dzisiaj piję wasze zdrowie. A zioła są, um, no mniszek lekarski jest już niemiecki, forsycja z Gnadenbergu, czyli niemiecka, yy, wrotycz, a były wrotycz, dwie gałązki wrotyczu tutejszy, skrzyp tutejszy. Ważne jest, aby nie zbierać skrzypu na podmokłych miejscach, tylko tak trochę wyżej, wyżej. No i piołun luizjański, tak, to jest jedlnie. Mmm, dobre. To wasze zdrowie. Tak po królewsku. Zobaczcie, wspomniałam o maseczkach. To są maseczki, które weszły w Bawarii. Czyli, o, zobaczcie. Tutaj faktycznie jak się tak jeszcze, ta maseczka jest w miarę szczelna. No i tak jak widzę, że ci ludzie starsi szczególnie, zamiast sobie trochę odsunąć i tego powietrza złapać, to oni tak, ojeju, aż, aż chodzi to wszystko. I takie dwie maseczki kosztują no, sześć euro, czyli pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, akurat to są promocji. I wiecie, jaka jest ciekawostka? Data produkcji tej maseczki trzydziestego listopad dwa tysiące dwudziestego. Czyli rozporządzenie weszło, nawet w gazetach jest Merkel w takiej maseczce, także pokazuję. Ale plan był, no nie ma to jak biznesik.
Co jeszcze Wam ciekawego pokażę? Zobaczcie. Takie są modne. Gästetuch, czyli mm, ręczniki dla gości. To jest taki zestaw dwóch ręczniczków. Kosztuje, ile ja za nie zapłaciłam? cztery euro. O, zobaczcie. Taki ręczniczek, czyli przychodzą goście, kładziemy małe ręczniczki. Tu jak byłam u dentysty, to też tak jest. Ja już spotkałam się też w Polsce, ale mówię, tu na przykład u dentysty w łazience to też są takie, czy w gabinecie u mm, mojej koleżanki Angeliki to też są jednorazowe. W ogóle w gabinecie i w całym biurze u nich są jednorazowe ręczniki w łazienkach. Znaczy jednorazowe w sensie wielorazowe, tylko te małe, gościnne dla gości. Czyli taki zestawik. Kolor, prawda, że cudowny. I do tego, o, to jest taki zestawik. I do tego jest ręczniczek, posłuchajcie, o wielkości pięćdziesiąt na sto. Uwaga. Zobaczymy, jak on wygląda, ten pięćdziesiąt na sto. No to taki, to wszystko poszywane, czyli taki średni ręczniczek. I jeszcze jest do tego, ale go nie kupowałam, ten ręcznik kąpielowy siedemdziesiąt na sto czterdzieści. I taki ręcznik, to tak już dla Waszej wiadomości, ten średni kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, pięć euro. A duży kąpielowy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ręczników jest teraz, nie wiem czy ta pora, nie wiem jak jest w Polsce, czy to taka pora ręcznikowa, ale jest bardzo dużo różnych. W ogóle mm, akurat w Realu jest duży wybór. A teraz właśnie było, to jest, to jest najnowsza dostawa, także ten kolor taki wiosenny. Myślę, że celowo. Kochani, wasze zdrowie. Rozpędziłam się na dniu codziennym, ale przecież ten dzień codzienny to jest takie, taka nasza szara codzienność. A ważne jest, żeby, ważne, ja bym powiedziała nawet istotne, żeby nie była taka szara, żebyśmy sobie tą szarość rozjaśniali zielonymi ręcznikami, żebyśmy sobie rozweselali kwiatami. Noż to przecież niewielka cena, takie euro, półtora, taki kwiatek i już od razu wiosna w domu. Abyśmy sadzili, rozsadzali, szczepili kwiaty wokół siebie, bo ta przyroda Noż to przecież my też jesteśmy przyrodą, prawda? <laughs> Jesteśmy biologią, o tak można powiedzieć. Natura w pełnej okazałości. I powiem Wam, że jak się dzisiaj przebiegłam, wow. Nie biegałam od dwudziestego trzeciego listopada. Prawie dwa miesiące. Siedem lat, od dwa tysiące trzynastego roku i po siedmiu latach stwierdziłam, znaczy wiecie, to nawet nie stwierdziłam, jako że rano nagrywam, no to tak stwierdziłam, że chyba nie bardzo mam tu gdzie biegać, jak to człowiek szuka wymówek. Ale okej, przystopowałam. I dzisiaj rano mówię nie, Boże, jak ja się dobrze czułam po tym bieganiu porannym. Mięśnie pracują, ramiona się luzują, no bo jak człowiek biegnie, tu, prawda, jeszcze można tak, o, i nogę, o, tak strząsnąć, rękę strząsnąć, żeby zrzucić te napięcia z siebie. O, tak, cudowne jest bieganie. O czym ja mówię? O naturze. Natura wokół nas. O, taka ciekawostka jest, no bo mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia, minus jeden, odczuwalna minus trzy. I powiem Wam, że tutaj w górach, tu na dole w miejscowości stały naczepy, czyli mimo że jest odśnieżone, ale jeszcze ten pługi nie, o, no, czy pługi, oni to polewają jakimś płynem, nie przejechały, te samochody nie mogą jechać w górę i po prostu tutaj stoją. Autostrada jest oczywiście odśnieżona, no to tak z daleka było widać, że samochodów bardzo dużo. Może nie tak odśnieżona jak odlodzona, bo to no przy minus, no toż to przecież lód się robi, prawda? A tego śniegu od wczoraj nie było. Ale zapowiadają dzisiaj jeszcze przed południem słońce, w Monachium to nawet cały dzień słońce i plus trzy. Ale ten śnieżek sobie tutaj leży, no troszeczkę musi chyba poświecić tego słońca, żeby trochę się ten śnieg yy, roztopił. Kochani, świeca, świeca się pali. Przyszłam rano i mówię, dzień dobry, Rysiu. Dzień dobry, ta świeca się pali w twojej intencji. Jeżeli nie znacie i nie stosujecie palenia świec, to polecam. Kupujemy te świece jasne. W takich kolorach jeszcze czasem, chociaż powiem Wam kiedyś, że nawet poprosiłam koleżankę, żeby, Jadziu, dzień dobry, żeby zapaliła w intencji, a mieliśmy taką, miałyśmy taką intencję, ja miałam, poprosiłam ją i akurat przyszła mi czerwona. Powiem Wam, przy, przy tej czerwonej świecy, bo ta biała, to widzę, że jest taki spokój. A przy tej czerwonej to tyle się nadziało w tej intencji, ale to też dobrze.
Tylko mm, idziemy i kupujemy ten kolor taki, jak czujemy. Wtedy czułam czerwony i tak z perspektywy spojrzałam sobie, bo myślałam, wow, zawsze paliłam białe świece albo jakieś zielone, żółte, takie kremowe, to z tych jaśniejszych, prawda? <laughs> A tu ciach czerwony. Czyli może ten czerwony był potrzebny, może był przepływ energii taki potrzebny, bo zobaczcie, żeby dokonać wyboru w życiu, jak trzeba wiele rzeczy spróbować. No tak. Jak nie spróbujemy, to nam się zawsze wydaje, że gdzieś tam to jest tak super, ta, a tam jest jeszcze lepiej. Jak jest przysłowie? Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Bo nie wiemy, co się dzieje. A tam wszędzie są ludzie, wszędzie są problemy. I jeszcze zobaczcie jeszcze, jak to jest, że mówimy, że a, w tej poprzedniej pracy to taki był jeden czy jedna, co mi tam dokuczała, dokuczała. A to idzie do siebie człowiek do innej pracy i się okazuje, że taka sama pani czy pan jest. Tylko ma inaczej, na inaczej wygląda, a ma ten sam problem. I dlatego tak wiele lat temu zastanawiałam się, jacy niesamowici muszą być ci lekarze psychiatrzy, jak oni się na tym wszystkim znają. Tyle przecież tych chorób. Wiecie co? Tych chorób to jest bardzo określona ilość. I e, rozmawiałam kiedyś właśnie z koleżanką na ten temat, lekarką, tylko ona akurat jest internistka i mówi, nie, wiesz jak jest? Mm, są po prostu objawy jak w każdej chorobie. I na przykład osoba zaczyna mówić, że wrogowie są dookoła. I następne, no ja jestem zdrowa, ale wszyscy są chorzy, jeśli chodzi o głowę. Także ci wrogowie, o diabeł, to są w tym czy w tym taka nienawiść, takie spojrzenie. Zobaczcie, czyli ta choroba psychiczna tak siedzi w nas i zaczynamy postrzegać tą rzeczywistość w innym wymiarze, w takim wrogim. Ha? I to jest, zaczyna się początek problemów psychicznych. Ja nie mówię, że choroby od razu, bo to wiecie, tak jak te wszystkie depresje, sta- no co to jest depresja? Człowiek siedzi i się zaczyna wszystkiego bać. Wchodzi w dół, ale dlaczego? Nie ma siły. Nie ma siły, by stanąć i powiedzieć nie, bo ktoś mu tą siłę zabrał, bo ktoś go tak wychował, że siedź sobie tu w ciepełku, synusiu, tak, siedź sobie, ty się w ogóle nie denerwuj, tutaj jest twoje życie, a na zewnątrz są źli ludzie. Zobaczcie, zobaczcie, bo ja mam takie przypadki, znam takie osoby. Jak syn szedł do pracy, dorosły, dwudziestokilkoletni, i mówił, mamo, ale ci ludzie to są tacy niemili. A on, ona mu mówiła, synku, no to przecież w domu jesteś, siedź, to nie idź. No tak było. I nie idź. I on, posłuchajcie, w końcu miał pewnego dnia wypadek i tak sobie pomyślałam, Poważny wypadek motorowy. Ha, przepracował trochę w życiu, ale niewiele, bo był z nim problem. Trudno mi powiedzieć jaki, bo to powiedzmy znam osobę tak z widzenia bardziej. I pewnego dnia po tym wypadku przeszedł na rentę i tak sobie pomyślałam, a może on czekał na tą rentę? Może podświadomie, ja nie mówię, że złośliwie czy cokolwiek, tylko chodzi o to, że bo ten wypadek miał nie ze swojej winy, ale czekał, czyli to przeznaczenie gdzieś na niego czekało, by mógł na przykład zająć się ogrodem, bo nikt może wcześniej nie pomyślał, że może dać mu, wysłać go do takiej szkoły, gdzie człowiek pracuje nie z ludźmi, tylko z roślinami. Do takiej pracy. Zobaczcie, jak jest ważne i, i zobaczcie, jak mamy wielki wpływ na osoby wokół nas. I czasem to jest manipulacja. Huh. Kochani, obyśmy widzieli tą manipulację. Bo prawdziwa niewola jest wtedy, gdy jej nie widzimy. Tak. Gdy jej nie widzimy. No, pan Wiesio kiedyś powiedział. No to wasze zdrowie wypite. Kochani, miłego dzionka. Do zobaczenia. A, moi drodzy, ale zaraz, zaraz jeszcze. Dzień dobry Mariolo. Dzień dobry Jadwigo. Dzień dobry Dano. Dzień dobry Joanno. Dzień dobry Piotrze. Dzień dobry Krzysztofie. No Ryszarda to już oczywiście powitałam. Witam wszystkich oglądających i dziękuję, że mnie odwiedzacie na moim kanale. kanale. Zapraszam, jestem codziennie. Wilczyca. <laughs> Halo, halo. <laughs>